Kasia Cichopek jest niezwykle aktywna w mediach społecznościowych. Właśnie z ich pomocą postanowiła poinformować swoich fanów o piątych urodzinach swojej córki. Wystąpiła w bardzo odważnej sukience. Fani są zachwyceni. Kasia Cichopek jest pełnoetatową mamą. W swoich wypowiedziach zawsze odnosi się do wartości rodziny i pomimo napiętego planu dnia, stara się znaleźć czas dla bliskich. Właśnie opublikowała zdjęcie z piątych urodzin swojej córki Helenki. Fani nie mogli uwierzyć, na jaki strój się zdecydowała. Co Kasia Cichopek założyła na piąte urodziny? Fani przecierają oczy ze zdziwienia. Na koncie instagramowych gwiazdy M jak Miłość pojawiło się zdjęcie i podpis, poprzez który aktorka chciała złożyć urodzinowe życzenia swojej córce. 5 lat temu po raz drugi zostałam mamą. Dziękuję skarbie mój, że to właśnie mnie wybrałeś. Kocham cię jak stąd do kosmosu i jeszcze dalej. Rośnij zdrowa, uśmiechnięta i szczęśliwa. 100 lat moje kochanie, pisownia oryginalna przyp. Red. Napisała pod zdjęciem Cichopek. Kobieta zszokowała wszystkich kreacją, którą wybrała na okazję. Choć dekolt był bardzo odważny, to sama kobieta wyglądała zjawiskowo. Fani gwiazdy zwracają uwagę, że pomimo aktywnego trybu życia i zaangażowanego macierzyństwa, aktorka wygląda pięknie. Wygląda pani przepięknie. Wszystkiego najlepszego dla córeczki pojawia się w jednym z komentarzy. Wygląda pani zjawiskowo. Jak czas szybko leci, mała już ma 5 lat, pojawia się dalej. Piękna mama, wspaniała aktorka. Bardzo panią lubimy, czytamy w jednym z komentarzy.
Fajna kobieta. Piękna kobieta pojawia się na jednym z forów. Wiele osób zauważa, że Cichopek pomimo aktywnego trybu życia nie zapomina o dbaniu o swoją urodę. Widać, że regularnie trenuje i dba o sylwetkę. Oprócz córki Helenki, para Kasia Cichopek i Marcin Hakiel ma także syna Adama. Poznali się podczas zdjęć do produkcji Taniec z gwiazdami. Zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia, a później zdecydowali się na huczny ślub. Od tego momentu nie znikają z doniesień tabloidów i choć wiele osób zauważa, że są parą dobraną idealnie, oni sami wyjawili, że przeszli przez piekło. Przez wiele lat musieli się mierzyć z problemami w związku, a popularność aktorki bardzo uderzała w Hakiela. Dzisiaj burza w małżeństwie ucichła i świadomie cieszą się z każdej wspólnej chwili. Oboje dojrzalsi, doceniają swoją obecność i dzielą się miłością z dziećmi.